W nocy wychodzi.
Ja byłem w pracy byłem, nie?
Był pan, aha. I kto tutaj mieszkał?
A tu mieszkała rodzina, dwoje rodziców i czworo dzieci, no.
Czworo dzieci, tak? W jakim wieku?
No ten syn to nie wiem, tam z 15 lat ten co uratował i dziewczyna tam, nie wiem, 12-13 lat i takie 2 i chyba 4 lat.
Mhm. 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 A mama? Co z mamą?
No mama się uratowała też, nie?
Tak, czyli syn i mama się uratowali.
Syn i mama się uratowała.
A o której godzinie do tego doszło?
No to było zaraz po 12.
Mhm.
Ja dostałem telefon od sąsiada, że się pali tu to była za 25. Pierwsza w nocy.
6-7 lat temu się wprowadzili, tak?
Tak.
Aha, i remontowali.
I no i to dobudowywali, remontowali. No i stała się tragedia.
Mhm.
W końcu się to zapaliło. No i tak jest.
Czym to było ogrzewane?
A ja tam w środku nie byłem. Wiem, że jakiś tam piec stawiali teraz nowy. Z jakiejś tam tej energii białej, coś tam, no jakaś tam firma chyba to stawiała ten piec.
Mhm.
No i nastała zima. A z czego to się zapaliło, to trudno powiedzieć, no nikt tam nie wie.
Trójka dzieci zginęła.
No, najmłodszy.
Mhm.
Najstarszy syn się uratował.
Mhm. Duży ten pożar był, widział pan go?
Nie, no bo ja byłem w pracy. Tylko tyle, co żona mi opowiadała, że i sąsiad zadzwonił, że ogień cały budynek objął. Nie było szans.
Szkoda mi tej rodziny, szkoda tych dzieci.
Znała pani tych ludzi, tak? Mhm.
Jak to długo trwało wszystko?
Masakra. No, do białego rana.
Mhm. Mhm.
Tych dzieci szkoda. Ale bardzo fajne były te ludzie, takie wspaniałe, nawet z nimi pogadać.
Mhm. Mhm.
Od dziecka i ojca jego, i matkę, bo ojciec jej pochodzi z Boru, a znowu z Sosnowej Woli pochodzi matka. To blisko.
Widział pan, jak to się paliło? To był wielki pożar?
To był olbrzymi pożar, nie do opisania pożar.
Dobrze, a jakby pani zechciała nam opisać, jak to wyglądało?
To było okrutnie.
Rozumiem.
Ale to mniejsza o to, to szkoda, normalnie serce ściska. To najlepiej jakby to było widać, jak to się stało, a teraz to co tam? Teraz to tak można dybać to, tamto.
On chciał dla dzieci lepiej, tak? Starał się, widzicie, lepił, o jemu ciężko było. Lepił jak mógł. Styropian sobie kupił, chciał sobie ocieplić dla tych dzieci, ale nie zdążył.
A czemu ta firma mu nie założyła tej pompy?
Tego nie wiem, wie pan, bo ja nie znam tej firmy. Nie znam. Tak się dzieje, przecież wiecie, jak jest z pompami ciepła teraz.
No Zielony Ład od budownictwa.
Obiecują, przywiozą część materiału, potem nie kończą.
Czyli czym tam było ogrzewane teraz?
Proszę pana, tam, mimo że jestem sąsiadką, ale tam nie było takiego kontaktu, żeby na przykład wejść, porozmawiać. Jak się szło, to przeważnie ktoś z domu wychodził. Także nie było kontroli jako takiej. Tam opieka społeczna się przecież interesowała, byli pod opieką społeczną, otoczeni byli opieką.
Tak, tak. Bo lepiej nie, bo zaglądały, policja była wtedy, wywiad prowadził.
Za każdym razem przy takich tragicznych zdarzeniach powtarzamy nasze apele, żeby montować bardzo proste urządzenia, które ratują zdrowie i życie ludzkie w postaci czujników dymu czy tlenku węgla. Takie urządzenie jest na tyle bardzo dobrym sposobem na uratowanie się przy takich pożarach, że jeszcze w sytuacji, kiedy jest w miarę bezpiecznie, kiedy ten pożar jeszcze jest w zarodku, zasygnalizuje nam dźwiękowo i świetlnie to, że jest niebezpieczeństwo, będziemy mogli się ewakuować i powiadomić straż pożarną.
Od przyszłego roku takie urządzenia będą obligatoryjnie musiały być montowane, ale apel do wszystkich, żeby nawet na święta kupili znajomym.
Tak, szanowni państwo, to jest doskonały prezent. Inwestujemy w bezpieczeństwo i w życie naszych bliskich.